Witam Was serdecznie. Zobaczycie w tym vlogu, jak zwiedzamy miasto, w którym mieszka moja mm, teściowa. Zobaczycie też, jak zwiedzamy sobie Matalascañas i piękną jej plażę, typowe miasto kurort. Zobaczycie też nasze przygotowania do świąt i trochę świąt w sumie przed Wigilią. Co jeszcze wam mogę powiedzieć? Nie wszystko udało mi się nagrać, nie zawsze było na to czas i dlatego chciałabym Wam to uświadomić. Aczkolwiek jeszcze chciałabym ja, Luka i Marcel, Liam, chcielibyśmy was, Wam złożyć e, najserdeczniejsze życzenia świąteczne, dużo zdrówka, szczęścia, uśmiechu, spokojnych, pełnych radości i rodzinnych świąt Bożego Narodzenia. Trzymajcie się w zdrówku, cieplej. Pozdrawiamy Was serdecznie.
I proszę Państwa, przejechali! I przyjechali, proszę Państwa. Aaa!
Chciałem zahamować.
Zmęczony?
Schowasz?
Która godzina?
Nie wiem. Zobacz.
I proszę Państwa, Formuła jeden. Na prowadzenie wysuwa się Marcel Kępa, proszę Państwa. E, Kraksa.
Ma alergię na jazdę autem, czy wyzywa nas wszystkich. Zresztą na wózek też ma alergię, więc...
Pequeño turista.
A to? Ten?
Un hotel.
Hotel? Okej, możemy. Powiedz, gdzie jesteśmy. Co to jest? Jakiś park, rezerwat?
Park Narodowy. Hiszpańska pustynia.
Taka chyba bardziej półpustynia, nie? Bo jak tak... Tak jak już Luka wcześniej mówił, jesteśmy w takim rezerwacie, pustyni, parku narodowym w sumie hiszpańskim. Idziemy się przejść. Mały zasnął, więc mamy chwilę spokoju. On ostatnio za bardzo nie lubi ani wózka, ani, e, ani fotelika, a rodzice z tym problemem zrozumieją, jak wygląda jakakolwiek, nawet najkrótsza podróż e, z dzieckiem w tym momencie.
Idziemy sobie, zaraz wam pokażę. Tutaj jest piękny hotel, jeden taki. I, i Luka tam z daleka, widać go? Także idziemy, zaraz będziemy widzieć morze. W sumie to chyba ocean. Stary ćwiczy, a wieczorem będzie mówił, że go kręgosłup boli. <laughs> I będzie szukał ciepłych skarpet. O, proszę. Nie no, jest bardzo ładnie. Ślicznie bym powiedziała nawet, że... Ogólnie nie jest tak zimno, jak Łukasz się ubrał. Żebyście nie myśleli, że my tu mamy zimniej niż w Polsce. Nie jest tak zimno. Zaopatrzyliśmy się tak, bo będziemy obok morza. W sumie oceanu, prawda? Czy morza? Właśnie, obok oceanu i tam jest po prostu wietrznie bardzo, więc bardzo windy. W sumie też, więc no zobaczymy. Mm. No jest naprawdę cieplutko.
Ładna chatka, nie?
Ups. Sia. Piękne domki nad morzem. Ślicznie tu w ogóle jest. A latem, latem to tu w ogóle tętni życiem. Teraz to tak, że tak powiem, wymarłe miasto. Typowo wakacyjne, nie? Miasto.
Turystyczna.
Tak, turystyczne. Ślicznie. Si. Ucieka, ucieka przed mamą. Idziemy sobie właśnie tak naprawdę centrum miasta, ale w tym okresie Matalascañas jest troszeczkę, że tak powiem, wymarłym miastem. Bardzo ładnie.
Jest całe takie osiedle takich domków. Tutaj mamy jakiś hotel, który nie został ukończony najprawdopodobniej przez upadek jakiejś firmy. Za to tam zbliżamy się do takiego nowo powstałego hotelu. On jest taki bardzo nowoczesny. Tak jak już mówiłam, to jest coś takiego jak taki kurort nad morzem w Polsce, gdzie największe życie toczy się w miesiącach, kiedy, kiedy jest ciepło. A tak naprawdę tutaj teraz jest tak jak u nas w Polsce nad morzem w maju. Więc, e, więc u nas w Polsce nad morzem w maju już jest dużo ludzi, a tu jednak nie. Tu jest cisza i spokój, ale no możemy podziwiać takie potem sobie rzeczy, jest cichutko. Wszystko można obejrzeć. Teraz wam obrócę kamerę i pokażę, jak to wygląda tutaj przy tym nowym hotelu. My będziemy szli w stronę auta i śmigamy do domu. Może uda mi się upiec tutaj pierniczki. O, turyści. I ukochane palemki. Stwierdziliśmy z Łukaszem, że w naszym domu palmy też będą, co? Na wjeździe.
Claro.
Słuchajcie, mamy barszczyk. Przed chwilą go odstawiłam i zaraz Wam pokażę resztę zupek. Jak widać, praca wrze. Tutaj gotuje się kapusta na gołąbki. Tu już, ojej, za mocno, dużo za mocno. Gotuje się zupka grzybowa. Ona już prawie jest gotowa. Mm, ale jeszcze moment, to zaraz włączymy, będzie sałatka. Tutaj mamy też chyba zrobiła super e, sałatkę z ryżem, kurczakiem, kukurydzą, ananasem i curry. Tutaj mamy świeżego dorsza, takiego naprawdę świeżego. On jest nasolony, czeka sobie. Tu mamy farsz do gołąbków, nie widać tak do końca. E, kapusta kiszona. E, niestety zapomniałam kupić grochu w Polsce, a tutaj go nie ma, więc e, będę kombinować e, po prostu tak na surowo. No i co jeszcze? Aha, ym, filet z kurczaka, ponieważ zrobię taką roladę, potem Wam pokażę jaką. Ona jest ze serem żółtym, z pieczarkami, z filetem z kurczaka, pyszna. Do taki jakiś sosik jest z majonezem i z keczupem. Tu wczoraj robiłam e, biszkopcik i ten biszkopcik zaraz będziemy z teściową rozdzielać i robić dwa placuszki, jabłecznik na biszkopcie e, i bananowiec, bo to jest tak dużo bananów.